Prosty, odcinek trzeci. Cześć, cześć, witam Was. Dzisiaj pomówimy o kreacjonizmie. Może zacznijmy od tego, co mówi na temat kreacjonizmu Wikipedia. W końcu źródło wiedzy, z którego wielu ludzi bierze jedyną, słuszną, nieomylną wiedzę. A więc tak, za definicją, kreacjonizm. Pogląd, że człowiek, życie, ziemia i wszechświat zostały stworzone w swojej pierwotnej formie przez Boga lub bóstwa. Był to dominujący pogląd do czasu sformułowania teorii ewolucji. Współcześnie kreacjonizm łączy w sobie elementy filozoficzne i religijne. Nie jest uznawany za teorię naukową i nie funkcjonuje w ramach nauk przyrodniczych, gdyż teoria nauk przyrodniczych musi być weryfikowalna doświadczalnie, a, teraz nawias, w odróżnieniu od doświadczeń sprawdzających teorię ewolucji. Zamknąć nawias, twierdzenia kreacjonizmu opierają się wyłącznie na wierze. Teraz po kolei zweryfikujmy tą definicję. Czyli pierwsze zdanie. Pogląd, że człowiek, ziemia, życie i wszechświat zostały stworzone w swojej pierwotnej formie przez Boga lub bóstwa. Tu już jest błąd, ponieważ są również teorie kreacjonistyczne mówiące o tym, że, to że stworzyli nas kosmici lub inna inteligentna forma bytu. Był to dominujący pogląd do czasu sformułowania teorii ewolucji. No, tu by się zgadzało. Teraz nie jest dominujący. Współczesny kreacjonizm, współczesny kreacjonizm łączy w sobie elementy filozoficzne i religijne. Do tego trzeba dać naukowe, co tu nie jest napisane. Jest wiele doświadczeń. Ja wam polecę film, będzie w linkach do audycji. Nie jest uznawany za teorię naukową i nie funkcjonuje w ramach nauk przyrodniczych. To, że nie jest uznawany za teorię naukową, nie oznacza, że nie jest teorią naukową i nie, fun- no, nie funkc- no, widocznie nie funkcjonuje. Już teoria naukowa, tak, tak, teraz tak, czym jest teoria naukowa w takim razie? Pójdźmy za Wikipedią. Teoria naukowa to całość logicznie spoistych ogólnie wnioskowanych na podstawie ustalonych faktów naukowych i powiązanych z dotychczasowym stanem nauki. Ma na celu wyjaśnienie przyczyn lub układu przyczyn, warunków, okoliczności powstawania i określonego przebiegu danego zjawiska. Jest podsumowaniem wyników szczegółowych pracy naukowej, wieńczy badania naukowe. Teraz bardzo ważna część definicji, posłuchajcie jej dobrze. Kluczowe znaczenie dla rozróżnienia, czy dana teoria jest teorią naukową, czy nie, ma obecnie kryterium falsyfikowalności. Pojęcie to zostało wprowadzone przez Karla Poppera w dziele Logika odkrycia naukowego. W myśl tej zasady teoria, której nie da się jednoznacznie obalić, nie jest teorią naukową.
Teraz zastanówmy się, czy ewolucję idzie jednoznacznie obalić. Nie idzie, no bo yy, tak, nie idzie udowodnić, czy Ziemia ma miliony lat, czy nie. To są tylko metody naukowe, które nie dają stu procent pewności. Badanie węglem i tak dalej. Czy idzie udowodnić to, że wyeluowaliśmy z jakichś, no, od jednego wspólnego przodka, czy czegoś w tym rodzaju? No również nie idzie, no bo teoria ewolucji, żeby zaistnieć, potrzebuje milionów, miliardów lat. My mamy, żyjemy ile? sto lat, nasza nauka, nasza wiedza historyczna sięga kilkunastu tysięcy lat, a więc my nie jesteśmy w stanie zaobserwować efektów ewolucji. Czyli no, z tego punktu widzenia ewolucja jest nie do obalenia. Jeszcze ciekawym jest to, że były badania, czy bardziej to były eksperymenty, które miały na zadanie sprawdzenie teorii ewolucji. Próbowano na podstawie tych kilku podstawowych yy, bia, yy, kilku podstawowych yy, próbowano odtworzyć warunki panujące na Ziemi yy, w praoceanie tak zwanym i zobaczyć, czy powstanie życie. No nie udało się, to o czym się też nie, nie mówi z, zbyt wielką chęcią o tym. Teraz zastanówmy się nad kreacjonizmem. Czy go idzie obalić, udowodnić? No są to, tak, jest to dokładnie to samo, co przy ewolucji. Nie jesteśmy w stanie udowodnić tego, przynajmniej na razie, dopóki nam Bóg na przykład tego sam nie powiedział, czy nas stworzył, czy nie, czy istnieje. No jest to teoria, której nie da się udowodnić. Ona jest oparta na wierze, ale nie wyłącznie na wierze, tak samo jak ewolucja jest oparta na wierze, ale też nie wyłącznie na wierze. Bo jeżeli mamy zdanie w definicji twierdzenia kreacjonizmu opierają się wyłącznie na wierze, jest to kompletną bzdurą, bo są y, prace naukowe takich naukowców jak książka wydana przez y, doktora Jonathana Wellsa, Icons of Evolution, wydana w dwutysięcznym roku. Jest to, pan Jonathan Wells jest biologiem z Uniwersytetu Kalifornijskiego w, Be- w Berkeley. O co w tej, co w tej książce pisze? Ona opowiada o tym, że wiele przykładów ewolucji, które są w podręcznikach, są to albo zdezaktualizowane twierdzenia, albo po prostu fałszerstwa utrzymane tylko po to, aby nie mieszać uczniom w głowach. W cudzysłowie oczywiście. A więc jak widać, dla ewolucji ważniejsze jest to, żeby ona była na siłę prawdą, niż to, czy to jest rzeczywiście fakt. Bo nauka powinna opierać się na tym, abyśmy dyskutowali, kreacjoniści, ewolucjoniści, żebyśmy dochodzili do wspólnych wniosków. No bo czym jest nauka? Jest dyskusją. Powinniśmy dyskutować, a nie zamykać się na inną wiedzę, bo jest inna od naszej.
Dobrze, wróćmy do kreacjonizmu. Generalnie kreacjonizm dzieli się na... Kreacjonizm ten religijny dzieli się na dwa główne typy. Kreacjonizm młodej Ziemi. Zakłada on, że zgodnie z tym, co możemy wyczytać w Piśmie Świętym, Ziemia ma między sześć a dziesięć tysięcy lat. I teraz przedstawmy zasadnicze twierdzenia kreacjonizmu za Wikipedią. Wszechświat został stworzony przez Boga z niczego. Podstawowe rodzaje, rodzaje, to jest ważne, nie gatunki, ale rodzaje roślin i zwierząt, baraminy, mają osobne pochodzenie. Czy nie wywodzą się od jednego wspólnego przodka. Ziemia, Ziemia, podstawowe rodzaje organizmów i człowiek stworzeni zostali w ciągu sześciu dwudziestoczterogodzinnych dni. Stworzono niezależne rodzaje baraminy roślin i zwierząt mogą się pod wpływem nacisków środowiska i mutacji zmieniać tylko w ograniczonym zakresie. No jak to już było wcześniej napisane, nie wiem czemu Wikipedia tego nie zauważa. Wcześniej napisali, że podstawowe rodzaje roślin i zwierząt baraminy mają osobne pochodzenie, a teraz piszą w punkcie ludzie i małpy nie wywodzą się od wspólnego przodka. No, to wynika z tego drugiego punktu. No ale dobrze, dalej. Pewne fakty geologiczne oraz wyginięcie wielu gatunków zwierząt, na przykład dinozaurów, może być najlepiej wyjaśnione przez katastrofizm, przede wszystkim ogólnoświatowy potop i jego następstwa. No tak, tym też się później zajmiemy. Teraz drugi typ kreacjonizmu jest to kreacjonizm starej ziemi. Kreacjonizm starej ziemi traktuje opis biblijny bardziej metaforycznie, nie negując tego, że Ziemia oraz życie na niej wiele miliardów, ma wiele miliardów lat i jako taki usiłuje być w zgodzie z naukami innymi niż biologia. Teraz do tych twierdzeń znowu przejdźmy, jakie Wikipedia nam wymienia. Stworzenie z niczego wszechświata, czasoprzestrzeni, materii, energii, galaktyk, gwiazd i planet. Wybranie Ziemi jako przyszłej kolebki życia. Początkowo Ziemia była pusta i pozbawiona życia. Międzyplanetarne gruzowisko, pył i wczesna atmosfera Ziemi blokowały światłu Słońca, Księżyca i gwiazd dotarcie na jej powierzchnię. Częściowe klarowanie się ziemskiej atmosfery, przez co światło mogło przez nią przeniknąć. Stworzenie pary wodnej. No nie widzę sensu, żeby tego czytać, bo to jest mówienie po kolei, co się wydarzyło. Dobrze, zejdźmy z Wikipedii, ponieważ nie jest to zbyt dobre i pewne źródło informacji, jak sam na początku to przedstawiłem. Przejdźmy na stronę Polskiego Towarzystwa Kreacjonistycznego. Teraz tak, w zakładce najczęściej zadawanych pytań mamy definicję kreacjonizmu. Nie będziemy jej czytać, bo to sobie możecie sami zrobić. Jak na początku przeczytałem te dwie główne, żeby było wszystko jasne. Teraz tak, ogólnie na stronie towarzystwa pisze, że kreacjonizm to pojawienie się czegoś nagłe, tak zwane Szereg tak zwanych aktów specjalnego stworzenia. Mówi o, kreacjonizm generalnie naukowy mówi o tym, że wszechświat pojawił się nagle, czyli został stworzony. Tak samo człowiek, czyli formy żywe pojawiły się nagle, tak zwany kreacjonizm biologiczny. Dobrze, przejdźmy teraz do faktów naukowych potwierdzających teorię kreacjonistyczną. Może teraz od tego, co zafascynowało pana Darwina, czyli tak zwany zegar Paleja, czyli porównanie rozwiniętych organizmów do znalezienia nagle zegarka na łące. Teraz tak, naukowcy odkryli właśnie, że, znaczy właśnie już dawno temu, ale odkryli, że naukowcy z Vanderbilt University of w, Nas- w Nashville odkryli u cyjanobakterii zdumiewający wewnętrzny dobowy zegar. System ten w znaczącym stopniu kontroluje komórkowe procesy, włączając to ekspresję genów, transkrypcję i podział komórkowy. Z, y, teraz tak, badacze stwierdzili, że ta, jak go określili, oscylująca nanomaszyna złożona jest z trzech białek ochrzczonych jako K I, A, B i C, które formują mechanizm podobny do zębatkowo-zapadkowego znanego z naszych sprężynowych zegarków. Najśmieszniejsze jest to, że badacze stwierdzili, że znaczenie tego zegara biologicznego dla organizmów jest tak krytyczne, że musiało pojawić się w wielu organizmach żywych w podobnym okresie czasu. Nagle, nie wiadomo skąd. Teraz, czy nie jest to zaprzeczenie teorii, czy inaczej, bo mówi się, że organizmy, organizmy są ze sobą spokrewnione i tak dalej, i tak dalej. Tu mamy do, jakby dowód, czy poszlakę na to, że pojawiło się coś nagle bardzo skomplikowanego w wielu organizmach niezależnie od siebie. Czy, czyli tak, szansa na powstanie tego, tego zegara choćby w jednym organizmie jest bardzo, bardzo, bardzo mała, a tutaj naukowcy jak gdyby nigdy nic od tak mówią, że musiało pojawić się w kilkunastu organizmach od tak. A więc ewolucyjna logika potrafi być naprawdę zaskakująca. Kolejnym słynnym dowodem mającym rzekomo potwierdzać teorię ewolucji jest podobieństwo między naszymi D N A, między nami a małpami, wynoszące się ponad dziewięćdziesiąt procent, i wieloma organizmami żywymi. Tylko czy to na, aby na pewno jest podobie-, czy aby to na pewno jest dowód na teorię ewolucji? No bo tak, owszem, organizmy mają bardzo duże podobieństwo genetyczne między sobą. Tylko czy na przykład informatyk piszący edytor tekstu i, i mający następnie napisać, nie wiem, coś podobnego do edytora tekstu lub wykorzystującego pewne elementy tego edytora, czy nie skopiuje po prostu niektórych fragmentów kodu programu, aby było, aby było to szybciej i prościej. A więc moim zdaniem te podobieństwa to jest dowód i na teorię ewolucji, i na teorię kreacjonizmu, ponieważ one się znoszą, bo i tu, i tu może być to dowód. No bo rzeczywiście one też mogły wyewoluować z siebie i dlatego mają podobne te struktury D N A, ale również Stwórca, Bóg, kosmita, ktokolwiek kto nas stworzył, mógł wykorzystać te same fragmenty kodu programu, tak w cudzysłowie oczywiście, bo mam na myśli tutaj nasze D N A. Bardzo ważnym jest wypowiedź pana Richarda Dawkinsa, bardzo wielkiego zwolennika teorii ewolucji, w jednym z wywiadów, w którym wprost stwierdził, że nie wierzy w to, że życie powstało samorzutnie na Ziemi, że musiało ktoś lub coś je tutaj stworzyć. Przynajmniej te podstawo, mówił o tych podstawach całkowitych życia. A więc pora powoli kończyć, bo ogólnie temat przedstawiłem. Nie miał być to odcinek specjalistyczny ewolucji i kreacjonizmie, tylko poruszający ogólnie tą tematykę. W następnych odcinkach będę starał się mówić na specjalistycznie już na przykład na temat wieku Ziemi, na temat szans na teorię ewolucji, kreacjonizmu i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ jest to bardzo istotne. Jeżeli macie jakieś pytania, propozycje lub coś, co chcecie, abym poruszył, to piszcie w komentarzach. Chciałem też zaznaczyć, że nie jestem żadnym ekspertem od ewolucji czy kreacjonizmu. Ja po prostu mówię wam to, co sam gdzieś kiedyś przeczytałem, usłyszałem. Na koniec chciałem wam puścić piosenkę Martina Lechowicza o ewolucji. Bardzo ciekawa zresztą, no zapraszam do posłuchania.
Ja jestem mutacjofobem i ewolucjosceptykiem. Nie wierzę, że dwukomórkowiec po latach stał się chomikiem. Ja tam nie wierzę w abiogenezę i co ty mi zrobisz za to? I cieszę się, bratku, że z woli przypadku nie mówię do małpy tato.
Więc mówią, żem zoszołomiał, zmasoniał albo zażydział, bo śmiem poddawać w wątpliwość coś, czego nikt nigdy nie widział. To ja tam nie wierzę w abiogenezę i co ty mi zrobisz za to? I nikt mi nie wmówi, że z mojej papugi wyrośnie aligator. Pokażcie mi tą ewolucję, zamiast mi wmawiać na siłę, że jestem w istocie tylko zbiorem skumulowanych pomyłek. A ja tam nie wierzę w abiogenezę i co ty mi zrobisz za to? Nie sądzę, że słodka, błękitna stokrotka stała się kiedyś sałatą. Bo wierzyć, że wyewoluował świat od drożdża aż do człowieka, to tak jakby wierzyć, że za sto lat wyrośnie mi z dupy fortepian. To ja tam nie wierzę w abiogenezę i co ty mi zrobisz za to? Gdy chcesz się nie zgadzać, nie musisz obrażać, wyszydzać i straszyć armatą. Ja tam nie wierzę w abiogenezę i co ty mi zrobisz za to? I cieszę się, bratku, że z woli przypadku nie mówię do małpy tato.
To był trzeci odcinek podcastu Prosty. Trzymajcie się, do usłyszenia za tydzień.